Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku mojej serii jest 1.11 Feelings, ale mi nudno, bo to nagranie robię już z, nie wiem który raz już nawet. Nie wiem, czy trzeci, czwarty, wszystko przez lagi, ale spokojnie, jest dobrze. Na moim świecie zmieniłem poziom na pokojowy, tylko tam wyszedłem z domku i zmieniłem pokojowy, bo chcę po prostu mur wybudować. Na moim Oskarcrafcie. Spokojnie, nie mam depresji. Jezu, jak się dobrze w to gra bez lagów. Jezu, no to jest marzenie. Nie byście widzieli to, co się działo przed chwilą, to naprawdę. Nie zazdrościcie mi, że wy takich rzeczy nie mieliście. Jeżeli ktoś nie miał lagów, to naprawdę zazdrośćcie. Znaczy, ja wam zazdroszczę w sumie. Znaczy ja wam plączę się trochę. <clears throat> Bo chcę sobie zrobić tutaj domek, jednak zamienię jednak z powrotem go na drewniany, a mur chcę zrobić tutaj z... Chcę zrobić mur. Mamy pokojowy, jak już mówiłem. Dobra. Bo ja bym chciał trochę sobie więcej kobla w sumie, bym sobie poczuwał. Nie no dobra, to ja mam plan, to jest najpierw z drewna mur. Dwie kratki chyba wystarczą. No parę. Jakby co teraz, jeżeli chodzi o, że czemu ten mój domek jest taki brzydki, pytania, to trochę nie do końca to, że nie mam talentu tak w sumie, a też tak trochę się pierwsze śpieszyłem, żeby przeżyć. <clears throat> No w sumie w większości. No i po prostu, no kocham tą moją też w ogóle serię. Jakby ktoś pytał, czy lubię dla was nagrywać, to uwielbiam. Jak zwykle Oskar powrócił. O, oczywiście, jak już zawsze zwykle po długiej jakiejś przerwie, po swoim leniuchowaniu wrócił. A, już takim leniem to nie jestem tak w sumie. Chcę ćwiczyć. No, efekty nawet dobre, powiem szczerze. Pięknie. Arcydzieło, maestro.
Mam arcydzieło u siebie w domu. Kopię więcej toporem. No spokojnie, okolica nawet, będę szczery. Ładna, spokojna okolica. Nic tutaj nie jest teraz w stanie wejść. Mam ładny mur wokół swojego domu. Czy to w ogóle można nazwać domem? Oto jest pytanie. Pokémon! Czy to w ogóle można nazwać domem? Też nie mam pojęcia. 7 na 10 wizażanek poleca. Kanał Oskar Forysiak. A te 7 wizażanek to ja nie wiem, kto to jest nawet. Pokémon! Kto rozwali ich wszystkich? Nie ja. Pokémon! No. No całkiem, całkiem. Jak na mnie, to nawet ładne. Tutaj tylko 3 zrobić sobie piętra. Teraz się czuję bezpiecznie. Wiecie? Teraz to już się czuję naprawdę bezpiecznie. Robię nowe wejście. Będzie od tej strony. Oto jest mój dom. I coś trzeba zejść na mój inny problem. A na ten. No przecież tak nie można. No to jest łamanie. No, zasad no, porządnego domu. O, dwie mam. No to dobra, posłuchajcie. Mam plan, że ja tutaj właśnie sobie zrobił tak do końca. To w przyszłości muszę zmienić. No dobra. Dla mnie to jest nawet ładny dom. Bynajmniej jest bezpieczny. Najważniejsze, że jest za mną. Mieć bezpieczny dom. Nawet ładny, serio. No, nawet, nawet. Trochę skośny, ale to jest mój drugi dzień. Tak w sumie w Minecrafcie. Licząc. Dobra, tam sobie będę hodował jedzenie. Teraz pora nad tym trochę zmiany. Mam plan, żeby trochę tego poszerzyć ten dom. Nie w tą stronę, a może bardziej trochę w tą chyba, czy coś jakoś. Ale żebym ten dom poszerzył chyba. Wiecie co, nie. Ja to zrobię trochę inaczej. Ja tutaj sobie zrobię chyba jakąś farmę. Czy coś w tym sensie chcę.
O, super. Wodę bym sobie ściągnęła wodę, ale przy murze bym sobie tutaj zrobił właśnie farmę. Proszę, voila! To jest oto moja farma. Beznadziejnie okropnie mała. Śmieszna jak nic. Ale jest użyteczna. Na pewno ładniejsza niż trochę mój dom. O wiele ładniejszy niż mój dom. Tutaj chcę poszerzyć. Wymowa. I chodziłem do logopedy. Ale tak, no wiecie, no ja tak nie lubię zbytnio przed widownią. Trzeba ciągle gadać trochę. Znaczy, nie no, żeby nie, no źli to nie jesteście, nie? Ja was lubię, widzowie, serio. Jesteście fajni, naprawdę mili, mnie pocieszacie. Lubię dla was nagrać filmiki. Ale ciężko się robi tą mowę. O! A nie wiem, właśnie teraz poszedł ten dom sobie zrobić. Idę zrobić. Przydałoby mi się chyba zrobić drzwi. I idę tak właśnie zrobić. Zbuduję sobie drzwi jednak. Z drewna, ale drzwi. Bo ja nie mogę tak ciągle tego wszystkiego robić. To jest trochę za ciężkie, tak murować, odmurować, ale jak nagle będzie za mną creeper, to co ja zrobię? No dobra. I to ładne takie drzwi, nie byle jakie. Z kulturą, klasą i dżentelmeństwem. Oskar przedstawia moje drzwi do domu. Moja kultura, klasa. Klasa, dżentelmeństwo. <laughs> Dobre, ale no. Jak widzicie, no to śmieję się jak czarownica czasami, ale dobra. Poza tym, no to mamy ładny dom. Ładnym, czy to można w ogóle nazwać ładnym? Nie wiem, mam nadzieję, że takie domy to nie są karalne w Minecraft. Za nie się nie idzie do więzienia. Mam nadzieję, że takie rzeczy się nie można iść do więzienia. Za brzydki dom w Minecrafcie.
No jak widzicie, no ładny nie jest, zły też nie. Potem sobie go poszerzę w przyszłości. No jak wygląda, no to nawet ładnie. I właśnie się robi noc. Z tej sobie zrobię drzwi. Tak sobie zrobię. Tak. Tak będę właśnie miał. A co z dachem tutaj? Czemu jest taki mały? No właśnie, zaraz. Trzeba to zrobić. I to teraz. Co ja chciałem zrobić przed chwilą? Nie wierzę, no ja chciałem serio. Serio, serio. Dobra. To jest mój dom. Nie jest źle. O, jest źle. Tragedia. Boże, jest źle. Przechlapane, nie żyję. Game over. Koniec gry. Oskar, koniec gry. Koniec gry, koniec gry. A znaczy jest super. Mam super domek. Świetnie. Koniec gry. Już na pewno mam koniec gry załatwiony. No to jest koniec. Game over. Na wieki wieków. Ale... Znaczy nie, no na serio super. Nie, super, super sytuacja, kurde. Co ja wymyślam przed widownią, kurde. Znaczy, naprawdę ja... No zresztą wiecie już. <clears throat> Właśnie, czy dałoby się drewno przepalić? Jak się robi w ogóle węgiel drzewny, bo już zapomniałem. I znowu nie mam łóżka, ale przynajmniej mam teraz ładny schron. I roślinki. Szczególnie moje roślinki. Koniec film. Nie żartuję. Trzeba tutaj trochę polepszyć. No. Takie trzy składy tylko. Ale jak lipnie, ale ładny nawet dom, będę szczery. Po tej lepiance, którą będzie trzeba wymienić w następnej części pewnie, albo jeszcze nawet w tej, chcę przeczekać, no bo nie lubię. Mamy ładny, skromny domek. Naprawdę jest ładny i skromny. Ja sobie tutaj skrzynkę postawię. Tu chyba. Tu i tu. A, takie dwie nad sobą. Na siebie i tutaj chyba. No jeszcze tutaj dużo będę miał miejsca na pewno. Na ten domek to ja będę miał tyle miejsca, że naprawdę. Fajny mały domek, naprawdę fajny. <clears throat> Jak nie, to sobie potem sobie tutaj podłużę go niedługo. Ale na początek jest świetny. Naprawdę świetny. Tanio wygląda, nawet brzydko. Chociaż wiecie co, i tak lepiej. Ale moja baza się mocno zmieniła. <clears throat> Przez ten jeden odcinek. A to już drugi. I taka duża zmiana. No Oskar, gratulations tylko. Ach.
Piękne. Tym oto sposobem, tą dobudówką, kończymy dzisiejszy odcinek. W następnym pewnie ją dokończymy. Życzę wam po prostu miłego dnia. Nie będę dłużej gadał, bo nasz świat jest po prostu za piękny, się aż rozczulam. Do widzenia. Życzę wam wszystkim miłego dnia.